W dzisiejszym odcinku Podróży po Biblii zobaczymy przemianę. Przemianę osoby o sto osiemdziesiąt stopni. Przemianę ze złodzieja, z kogoś, kto zaczął w fatalnym miejscu, a skończył jako, jako prawdziwy mąż Boży. Oglądajcie ten odcinek. Zapraszam. E, witam wszystkich podróżników po Biblii w kolejnym odcinku. To już trzynasty odcinek. Kto by pomyślał? Trzynasty odcinek dotyczący Księgi Rodzaju. Zajmujemy się teraz osobą Jakuba. Przyglądamy się, przyglądamy mu się z bliska. A w zasadzie ten odcinek będzie właśnie najbardziej poświęcony jego, jego doświadczeniu, jego przemianie, którą przeszedł. Dlatego, że Jakub rozpoczął no, z miejsca naprawdę nieciekawego. Jakub nie był postacią, którą się lubi. Był osobą, która wyłudziła od swojego brata najpierw przywilej pierworództwa, potem wyłudziła błogosławieństwo ojca, trochę przy pomocy tutaj mamy. Mama lubiła Jakuba bardziej niż Ezawa. Natomiast Jakub ucieka i nie możemy jakoś, no poza tym, że no, uciekł i, i, i tułał się, no to jakoś e, za bardzo jeszcze w tym momencie mu nie współczujemy nawet. E, nie był jakąś postacią e, wybitnie lubianą, ale trzeba też powiedzieć, że Jakub e, po prostu e, był taką osobą, był egocentrykiem skupionym na sobie. Możemy o tym przeczytać na przykład właśnie w dwudziestym ósmym rozdziale Księgi Rodzaju. Ja mówiłem już o drabinie Jakuba i o tym jego śnie, ale właśnie przy okazji tej historii później Jakub składa Bogu pewne ślubowanie, które tak naprawdę bardzo wiele mówi o tym, jaką był wtedy osobą. I czytamy o tym w dwudziestym, od dwudziestego do dwudziestego drugiego wersetu dwudziestego ósmego rozdziału. Potem Jakub złożył takie ślubowanie. Jeżeli Bóg będzie ze mną i będzie mnie strzegł w tej drodze, którą dzisiaj idę, jeżeli da mi chleb do jedzenia i ubranie do okrycia, i jeżeli powrócę w pokoju do domu mojego ojca, to Pan będzie moim Bogiem. A ten kamień, który ustawiłem jako stelę, będzie domem Boga. I ze wszystkiego, co mi dasz, oddam ci dziesiątą część. <laughs> e, można sparafrazować słowa tego, tej przysięgi Jakuba w taki sposób, że jeżeli będziesz mi błogosławić, jeżeli Ty, Boże, okażesz się mi przychylny, jeżeli okażesz się godny tego, żeby w jakiś sposób był moim Bogiem, jeżeli zasłużysz w ogóle na to miano, no to wtedy tak, to wtedy nazwę cię moim Bogiem. Jeżeli to wszystko się stanie, jeżeli będziesz taką osobą, dasz mi to wszystko, ja wrócę do tego domu i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze na dokładkę wtedy, jeżeli okażesz się takim Bogiem, no to wtedy jeszcze dam ci dziesięcinę ze wszystkiego, co mam. Nie? To mniej więcej można tak sparafrazować te jego słowa. Co mi to mówi o Jakubie? Po prostu Jakub symbolizuje tutaj taką osobę, która mówi de facto: Boże, jestem z Tobą, dopóki Ty jesteś ze mną. Jestem z Tobą, dopóki Ty mi błogosławisz. Ale jeżeli nie będziesz mi błogosławić, no to na jakiej podstawie Ty masz być moim Bogiem? <laughs> Jestem z Bogiem tylko w momencie, kiedy daje mi to jakąś korzyść. To jest stan Jakuba, który jest stanem, myślę, bardzo wielu osób dzisiaj w Kościele. Jestem, trwam przy Bogu, chodzę do Kościoła wtedy, kiedy jest dobrze. W moich relacjach, w mojej sytuacji finansowej, kiedy doświadczam błogosławieństwa, wtedy jest okej, ale w momencie, gdy dzieje się coś niezgodnie z moimi planami, wtedy nagle pojawia się problem. Jakub przechodzi pewną przemianę. Bóg go przeprowadza przez przemianę. Dzieje się to przez dwadzieścia jeden lat. Słuchajcie, to trwa długo, aż się skrzywiłem na myśl o tym. dwadzieścia jeden lat, siedem lat służył najpierw u Labana, potem za Leę, potem siedem lat za Rachelę i potem jeszcze siedem lat za, za stada, tak, za, za majątek. Więc dwadzieścia jeden lat ciężkiej charówy, która sprawiła, że jakby pewne rzeczy poodzierała w tym Jakubie. Jego skoncentrowanie na sobie, jego myślenie, jego myślenie właśnie takie egocentryczne, jego dumę, w którym po prostu musiał się zmierzyć w tym, co jest dla niego ważne, musiał się zmierzyć ze swoimi strachami, aż w końcu zadecydował, że chce wrócić do domu. I wiedział dobrze, że będzie musiał zmierzyć się też właśnie z tymi wszystkimi czynami, które, które popełnił względem brata swojego Ezawa. W trzydziestym drugim rozdziale, kiedy właśnie już Jakub wraca, otrzymuje, tam w siódmym wersecie otrzymuje informację o tym, że, no, że Ezaw już czeka na niego I wiecie, padł na niego wtedy strach. Padł na niego wtedy strach. Co ten Ezaw ze mną zrobi? Ja wiem, co mu zrobiłem. Wiem, że wyłudziłem podstępnie błogosławieństwo, więc on był świadomy swojego czynu, świadomy tego, że źle zrobił. I wiedział, że Ezaw no, może być naprawdę na niego bardzo zdenerwowany, bardzo wkurzony. I zobaczcie, od dziesiątego wersetu do trzynastego Jakub modli się do Boga. I modlił się Jakub: Boże mojego ojca Abrahama i Boże mojego ojca Izaaka. Panie, który mi powiedziałeś, wróć do twojej ziemi i do twojej rodziny, a sprawię, że będzie ci się dobrze powodziło. Niegodny jestem łaski całej wierności, którą okazałeś twojemu słudze. Tylko bowiem z moją laską przeprowadziłem się przez ten oto Jordan, a teraz mam dwa obozy. Wyratuj mnie więc, proszę, z ręki mojego brata, z ręki Ezawa, gdyż boję się, że przyjdzie, zabije mnie i matki z dziećmi. Ty przecież powiedziałeś sprawię, że będzie ci się powodziło i uczynię twoje potomstwo jak piasek morski, którego nie da się policzyć z powodu jego wielkiej liczby. Zobaczcie, ta modlitwa różni się diametralnie od tego przyrzeczenia. E, tutaj już nie ma tej dumy i tej wyniosłości. Tutaj jest, jest uniżenie i pokora. E, tam wtedy Jakub mówi, że no jeżeli będziesz mi błogosławić, to, to wtedy nazwę cię swoim Bogiem. Tutaj jest uniżenie. Boże mojego ojca Abrahama, Boże mojego ojca Izaaka, Panie, który mi powiedziałeś, wróć. Ja do Ciebie się zwracam, tak? I wyratuj mnie, proszę. Jest, jest, jest w tym uniżenie, jest w tym złamanie pewne, gdzie Jakub uznaje Boga za Boga. Niesamowite jest to, że właśnie Jakub zaczyna modlić się na podstawie obietnicy. Na podstawie tego, że Bóg rzeczywiście powiedział mu, że będzie mu błogosławić i, i on mu to przypomina, ale przypomina mu to nie taki, no ty obiecałeś, nie? Ale przypomina mu to sprawię, że będzie ci się powodziło, ty powiedziałeś. Ty powiedziałeś te słowa, ja, twój uniżony sługa, yy, przypominam ci o tym. Proszę, pamiętaj o tym. Yy, także to już jest inny Jakub. To już jest inny Jakub. Jakub złamany, Jakub przemieniony. I dochodzi w końcu w dwudziestym piątym wersecie do, do trzydziestego drugiego, dochodzi do takiej sytuacji, w której Zachodzi już ta ostateczna przemiana. Walka Jakuba z aniołem. Myślę, że też znamy tą historię. Gdy Jakub został sam, wtedy ktoś walczył z nim aż do świtu, a widząc go, że go nie zwyciężył, uderzył Jakuba podczas walki w staw biodrowy i mu go wywichnął. W końcu powiedział: puść mnie, bo już świta. Wtedy Jakub odpowiedział: nie puszczę cię, dopóki mnie nie pobłogosławisz. Wówczas zapytał go: jak masz na imię? On odpowiedział: Jakub. Oznajmił więc: nie będziesz się już nazywał Jakub, lecz Izrael, gdyż walczyłeś z Bogiem i ludźmi i zwyciężyłeś. Jakub poprosił: zdradź mi proszę swoje imię. On jednak odpowiedział: dlaczego pytasz mnie o imię? I tam go pobłogosławił. Jakub nazwał więc to miejsce Penuel, gdyż mówił: widziałem Boga twarzą w twarz, a jednak ocalała moje życie. Kiedy utykając z powodu swego biodra przechodził przez Penuel, właśnie wtedy wzeszło słońce. Taki symboliczny moment w życiu Jakuba, któremu do tego momentu, można powiedzieć, panował jakiś taki pesymizm w nim, takie, taka rezygnacja, właśnie takie, takie złamanie. Można powiedzieć, że to wydarzenie postawiło go z powrotem na nogi. On spojrzał, niebo, znaczy słońce wschodziło, pojawiło się światło. Dostał nowe imię. Dostał imię Izrael, już nie będziesz tym Jakubem. Jesteś już nowym człowiekiem. To jest niesamowite też, że został mu wywichnięty staw biodrowy. W ogóle ta kość biodrowa jest, z tego co wiem, najmocniejszą kością w organizmie człowieka. Jest jakby tym najmocniejszym połączeniem stawów. Żaden staw nie jest jakby tak mocno zabezpieczony i można powiedzieć, że tutaj jakby Bóg czy anioł uderzył go właśnie w to najmocniejsze miejsce, jego najmocniejsze miejsce i mu go wywichnął. Tak? I od tego momentu Jakub kulał. Miał jakby taki znak fizyczny w swoim ciele tego spotkania z Bogiem. To jest olbrzymim takim, olbrzymią nauką dla nas, dlatego że my bardzo często myślimy właśnie na sposób światowy. Bardzo często jest tak, że nawet myśląc o, o przywództwie, jest takie nauczanie właśnie, że, że korzystaj ze swoich najlepszych stron. Korzystaj z tego, co masz, nie? Tego, z tych wszystkich swoich obdarowań, z tych swoich, z tych swoich talentów, z tego, co, co wiesz najlepiej, co robisz najlepiej. Korzystaj z tego przede wszystkim. Wiecie, No jest okej, natomiast Bóg patrzy na to wszystko, myślę, inaczej. Bóg patrzy właśnie nie na, nie na te nasze najlepsze rzeczy, najlepsze strony, ale Bóg patrzy ponad tym wszystkim i mówi, mogę Cię użyć, korzystając z Twoich najlepszych cech, mogę Cię użyć, korzystając z Twoich słabości. Co więcej, kiedy będę korzystać z Twoich słabości, to wtedy jeszcze bardziej będzie widoczna chwała Boża. W dwunastym rozdziale drugiego listu do Koryntian apostoł Paweł mówi właśnie o takich swoich trudnościach związanych z, z no, pewną opresją jakąś demoniczną, która gdzieś mu towarzyszyła w czasie jego podróży. I on mówi, że trzykrotnie prosił Pana, żeby to oddalił od niego. To jest ósmy werset. Trzykrotnie prosiłem Pana, aby go oddalił ode mnie. Lecz powiedział mi, wystarczy ci mojej łaski, moc, bowiem osiąga swój cel w słabości. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Jeżeli Bóg będzie cię chciał użyć, to widzimy na przestrzeni całej Biblii, to Bóg nie patrzy na twoje zdolności, nie patrzy nawet na to, co ty umiesz. Patrzy na twoje serce przede wszystkim. Jeżeli twoje serce jest właściwe, ma właściwe nastawienie, to On może cię użyć, nawet jeżeli nie masz tych zdolności. I bardzo często używał tak ludzi. Używał rybaków zwykłych, używał pasterzy, używał do tego, żeby nieśli przesłanie, nieśli światło, nieśli, byli przewodnikami dla, dla, dla całych narodów. On nie patrzy właśnie na to, co, co wielkie, ale patrzy na nasze serce. I tak samo apostoł Paweł w liście do Filipian właśnie mówi o tym, że no mógłbym pokładać ufność w tych wszystkich rzeczach. W trzecim rozdziale, w czwartym wersecie do ósmego przeczytam, że mógłbym, chociaż ja mógłbym pokładać ufność również w ciele. Jeżeli ktoś uważa, że może pokładać ufność w ciele, to tym bardziej ja. Obrzezany ósmego dnia z rodu Izraela, z plemienia Beniamina, Hebrajczyk z Hebrajczyków, według prawa faryzeusz, co do gorliwości prześladowca Kościoła, co do sprawiedliwości wynikającej z prawa, człowiek nienaganny, to jednak, co było dla mnie zyskiem, uważam za stratę ze względu na Chrystusa. Nawet wszystko uznaję za stratę ze względu na przewyższające wszystko poznanie Chrystusa Jezusa, mojego Pana. Z Jego powodu wszystko poczytuję za nic i uważam za śmieci, aby zyskać Chrystusa. Ten fragment dalej też jest niesamowity, ale tutaj już skończę. Są rzeczy, w których jesteśmy dobrzy, które są naszą silną stroną, w których moglibyśmy się chlubić.
Ale naprawdę to jest nic nie warte w porównaniu do poznania Chrystusa i do funkcjonowania w Jego zdolnościach, w Jego mocy, z Jego autorytetem. Do tego wszystkiego jesteśmy powołani, do tego jesteś powołany ty i ja. Więc nie myśl o tym, czy coś potrafisz, czy czegoś nie umiesz. Myśl o tym, jaka jest wola Boża i po prostu wchodź w nią odważnie. Amen.